Cześć wszystkim, z tej strony Klemi i w dzisiejszym odcinku postaram się przybliżyć Wam trochę temat rysowania na komputerze. Jak widzicie, jest to dokładnie to samo co rysowanie w rzeczywistości. Jeśli używacie tableta graficznego, rysujecie po prostu po padzie przed sobą. I nie ma tutaj żadnej różnicy, ale z czasem trzeba się wszystkiego nauczyć, więc ja po prostu rysuję tak, jak zawsze to robię. Najpierw właśnie sobie rysuję kółeczko, z kontrol tego powiększam, no ogólnie takie typowe rzeczy. W tym odcinku nie chciałabym raczej <laughs> uczyć rysowania, tak w sensie, że techniki, że jak rysować twarz i tak dalej, a jak ja to robię po prostu na komputerze, bo pojawiły się już na ten temat y, kilka próśb, więc oto jest odcinek i mam nadzieję, że Was usatysfakcjonuje. Ja na początku robię pierwszy <laughs> szkic, który widzicie tutaj, a następnie, jak możecie zobaczyć, zmniejszam sobie jego widoczność i rysuję drugi. Wszystko jakby powstaje na trzech warstwach. Najpierw właśnie ten słaby szkic, później ten taki trochę dokładniejszy i na sam koniec line art. Ja pracuję na co dzień w programie Clip Studio Paint Pro, ale tutaj te wszystkie opcje są dostępne w większości innych programów. O programach komputerowych do rysowania też mam zamiar zrobić Wam odcinek, więc tutaj zbytnio nie będę omawiała narzędzi dostępnych w Clip Studio Paint, a raczej te takie właśnie ogólnodostępne. Też od razu mówię, że <laughs> z tego co widzę, to wyszedł mi straszny derp, ale tutaj nie chodzi akurat o rysunek, a o techniki rysowania. Ja jak zaczynałam rysować na, właśnie na komputerze, to to było bardzo złe <laughs> i dopiero w sumie rok temu w miarę zaczęłam do tego podchodzić. Teraz w ogóle przechodzimy do warstwy z line artem. Zmniejszam sobie znowu trochę widoczność poprzednich i używam mojego specjalnego pędzla. W sumie może to być dowolny, byleby załączyć w nim stabilizator. Wytłumaczę, o co z nim chodzi w odcinku z programu. Ogólnie to trochę on opóźnia nasze działanie i dzięki temu nie są bardziej prostsze, płyn-, płynniejsze. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobrze, ale wracając już do tematu komputerów, to właśnie moje pierwsze rysunki były bardzo złe, bo mam wrażenie, że nauczyłam się tego wszystkiego po tym, jak zrozumiałam, że to jest, że to jest to samo, że nie ma różnicy. Jedyne, do czego trzeba się przyzwyczaić, to powierzchnia, bo i ogólnie sposób patrzenia, bo jak rysujemy na tablecie graficznym, no to musimy patrzeć się w ekran przed nami, a nie tam, gdzie rysujemy, ale to jest do, do ogarnięcia tak w maks jeden dzień, później już to będzie normalne. Jednakowoż najwygodniej jest tak, jak tutaj robię, właśnie na monitorze rysować, jednakowoż jest to dosyć droga opcja. Ja akurat tutaj używam mojego tableta Ugee tysiąc dziewięćset dziesięć B.
I po prostu cieszę się, że go mam, bo naprawdę teraz rysowanie na komputerze jest jeszcze o wiele przyjemniejsze, więc jeśli macie jakieś tam pieniążki do zainwestowania, to możecie od razu pójść z monitorem, a jak nie, to spokojnie z takim zwykłym tabletem sobie poradzicie. No, tylko po prostu do tego trzeba się przyzwyczaić. Jakbyście się przenosili z rysowania zwykłego na monitor, poszłoby wszystko milion razy szybciej, a tak to musicie się przygotować na proces, <laughs> nie wiem jak to określić, proces przyzwyczajenia się do innej wersji rysowania. Dobra, więc tutaj już w miarę line art jest skończony. Ja go robię mm, tak, że będzie widoczny, ponieważ są różne metody kolorowania. Ja Wam tutaj pokażę jedną, używając wiaderka, <laughs> jeśli takie mogę nazwać, i cieniowania. Jest też metoda, którą dopiero się uczę i jest to metoda właśnie rysowania bez line artu i postaram się Wam kiedyś zrobić o tym film, ponieważ z tego co widzę, to strasznie mało jest o tym w internecie. Następnie sobie zawsze biorę, zawsze, jak jestem ambitna, biorę sobie jakąś paletkę z internetu, po prostu sobie wpisuję w Google kolor palet i wybieram to, co mi się akurat podoba. Ja stwierdziłam, że wezmę takie kolorki i chodzi tutaj głównie o to, że te kolory są, pochodzą z różnych zdjęć i wszystko jakby do siebie gra, więc jeśli nie jesteście zbyt dobrzy w dobieraniu kolorów, tak jak ja, to właśnie polecam wam znajdować sobie takie paletki. Ja tutaj jeszcze dopasowuję parę rzeczy, żeby pasował mi odcień, ale no naprawdę, takie palety są bardzo przydatne właśnie z rysowaniem na komputerze. Oczywiście rysując tradycyjnie też możemy wykorzystywać takie palety, ale wiecie, <laughs> mamy to od razu przed sobą i wszystko jest gotowe, bo mówimy teraz o rysowaniu na komputerze. Więc mm, ja to właśnie robię w ten sposób i w ogóle sukces rysunku na komputerze, ogólnie rysunku, to jest nie tylko zdolność rysowania, dokładność pracy czy no, ogólny charakter, ale według mnie też właśnie dużą grę grają kolory. Więc bardzo chciałabym się ich nauczyć, a na razie właśnie korzystam z takich oto paletek. Teraz, jak możecie zobaczyć, wypełniam wszystko wiaderkiem, ponieważ y, tak mi jest najwygodniej i mam gotowy liner. Gdybym miała taki liner zrobiony raczej tym ołówkiem, a nie gładką linią, to wszystko raczej wypełniałabym sama. Jak teraz możecie zobaczyć, jeśli macie y, problem, wcześniej to było widać, y, z tym, że jak sobie wylewacie skórę i zasłania wam oko, to po prostu dodajcie sobie tam białą linię, która też oddzieli całość. Nie umiem uczyć, naprawdę. <laughs> Nie wiem, czego wy ode mnie chcecie. Znaczy, jakbyście chcieli więcej odcinków na moim kanale właśnie dotyczących już samej nauki rysowania, chociaż nie wiem, czy jestem już na tyle dobra, to możecie mi pisać. Um, teraz sobie zaznaczyłam, żeby kanał alfa, nie wiem, ogólnie, żeby wszystko, co rysuję, łapało się tylko tego, co już pomalowałam, że jakby ten obszar pomalowany, każdy kolor kładę na innej warstwie. I po zaznaczeniu tej opcji, którą widzicie w lewym dolnym rogu, jakby to, co rysuję, już jest tylko na tym, co dotąd pokolorowałam, dzięki temu nie wyjedziemy za linię. Ja teraz koloruję pędzlem airbrush, a następnie pędzlem Ja ogólnie preferuję takie pędzle, które się od razu rozmazują, w sensie, że jak mocniej przycisnę, to zejdzie kolor, a jak trochę delikatniej i będę rozmazywać, no to się faktycznie rozmarzę, ponieważ tak jest mi najwygodniej, ale są jeszcze też inne techniki, na przykład taka technika, jakiej używa Loish, <laughs> jeśli ktoś jeszcze nie kojarzy, to link w opisie. I ona koloruje w ten sposób, że bierze sobie taki bardziej typu marker ym, i później kreskuje. No i sobie to rozmazuje osobno, ale że jestem przyzwyczajona do takich rozmazują- rozmazujących się od razu pędzelków, to takich właśnie używam. Też one są dostępne w większości programów. No i jak możecie zobaczyć, cały czas trzymam się tamtej palety i nie staram się nie zmieniać kolorów. Cień, jakby w tych warstwach teraz kładę sobie taki wstępny cień, cień, gdzie raczej chodzi tutaj o grę, gdzie jest, gdzie pada światło i tak dalej, a nie o kolorystykę. Do włosów używam takiego pędzla raczej mocniejszego, bo wcześniej używałam transpa- <laughs> Transparent Watercolor, który tak średnio kładzie kolor, a tutaj wykorzystywałam pędzel Watery, który uwielbiam używać do rysowania włosów. Przy oczach czasami koloruję tęczówki, czasami po prostu robię czarne oczy. Tutaj akurat zrobiłam właśnie z kolorowaniem tęczówki. I ja to robię w ten sposób, że um, jadę sobie raczej od tego najjaśniejszego na początku i później coraz ciemniejsze kolory. Coś, coś pod mangę, pod, powiedzmy, podchodzący ten tryb kolorowania. Um, dobra, teraz już przechodząc do line artu, jak możecie zobaczyć, koloruję line art na jakiś kolor oprócz zewnętrznych krawędzi, żeby dodać rysunku takiego charakteru, bo czarny line art strasznie rzuca się w oczy, a ja wolałam, żeby to był taki raczej delikatniejszy rysunek. No i dzięki temu można właśnie uzyskać taki fajny efekt. Mm. Jeszcze jak mogliście, albo nie mogliście zobaczyć, <laughs> jeszcze nie, um, później właśnie nakładam sobie jakimś kolorem um, wybranym cień na to wszystko, jakby nad wszystkimi warstwami, dzięki czemu nadal trzymam jednej kolorystyki, na przykład w mniejszym kryciu ustawiam sobie na warstwie fioletowy i cieniuję wszystko fioletowym, dzięki czemu nie dość, że trzymam się palety, to jeszcze wszystko wydaje się takie dobrze dobrane, <laughs> więc można tak trochę oszukiwać, że niby znamy się na tym wszystkim, ale to są takie y, triki, których chyba każdy używa. No i jak możecie zobaczyć, właśnie wszystko staram się po prostu dokolorować trochę ciemniejszym kolorem. Mm, tutaj możecie teraz zobaczyć właśnie y, jak wygląda to kolorowanie innym <laughs> kolorem w cieniu, jak mi się już wszystko miesza. Jestem dobrym nauczycielem. Um, no i dzięki temu właśnie utrzymuję taki w miarę klimat. Wiem, że ten rysunek nie jest jakiś wybitny, ale naprawdę to jest do pokazania Wam technik, a nie do portfolio. No, jeszcze dodaję oczywiście odblaski zwykłym pisakiem białym nad wszystkimi warstwami. I teraz możecie zobaczyć to, co Wam mówiłam jeszcze, znaczy to, czego Wam nie mówiłam, jak możemy sobie tutaj wybrać różne opcje krycia warstw. Tutaj akurat wy- wykorzystałam Add Glow i jest to też opcja dostępna w większości programów graficznych, dzięki czemu uzyskujemy takie różne fajne efekty nakładania się warstwy na poprzednią. No i teraz na najniższej warstwie po prostu robię jakieś takie najprostsze tło.
Kładę sobie jeszcze gradient, żeby nie było takie, wiecie, zwykłe. No i potem dodaję piórka, które mam z, dostępne z tekstur. No i tak prezentuje się gotowy rysunek. Mam nadzieję, że czegoś Was nauczyłam. Piszcie, czy chcielibyście więcej odcinków o rysowaniu. A na razie trzymajcie się, pytania na dole, no i cześć! Dodatkowo wspomnę jeszcze tylko, że chciałabym mieć z Wami większy kontakt i zastanawiam się nad grupą na Facebooku, bo fanpage'a tak średnio prowadzę, więc jakbyście byli zainteresowani, to możecie pisać, albo też nawet pisać, jakbyście się chcieli nazywać, jakby się miała nazywać grupa. Chciałabym też tam prowadzić challenge rysunkowy, więc odzywajcie się.